Polska w jednej ósmej finału Mistrzostw Europy w piłce nożnej. Kilka godzin przed meczem Polska-Ukraina zapytaliśmy mieszkańców Mosiny o wynik tego starcia i strzelców bramek.
Oczywiście dwa jeden dla nas, dla naszych.
A kto strzeli bramkę?
Lewandowski.
jeden zero. Poloki.
jeden zero dla Polski.
Dla Polski.
A kto strzeli bramkę?
Jak?
Kto strzeli bramkę?
Nawałka.
Remis.
Ale remis jaki?
zero zero.
Ta Ukraina dzisiaj?
dwa zero.
dwa zero.
I to jest pewne.
Tak. A kto strzeli gola?
Kurczę, czy to jest ważne?
No ale jakie typy? No jakieś typy?
No kurde, lewej kapustka.
Lewej kapustka.
dwa jeden dla naszych.
Kto strzela bramki?
O nie wiem, trudno powiedzieć.
No ale jakieś typy?
Jedno może Lewandowski, a druga nie wiem, czy będzie grał Kapustka. Ja bym dał mu szansę.
jeden zero.
Kto strzeli bramki?
Tego nie wiem jeszcze.
Dziś wiemy, że gola dla biało-czerwonych strzelił Kuba Błaszczykowski.